Większość z was siedzących teraz przed ekranami nie ma pojęcia, że kiedyś przez sześć lat byłem w administracji jednego polskiego serwera i dzień w dzień walczyłem z cheaterami i innymi pomiotami szatana. Aczkolwiek dzisiaj spędzę dwadzieścia cztery godziny jako moderator na serwerze coxcraft kropka p l. Zacznijmy w ogóle, jak do tego doszło. Tak więc wysłałem łapówkę za rangę. O, oczywiście żartuję, po prostu wyraziłem chęć pomocy przy serwerze przez jeden cały dzień. A w tym filmie pokażę wam, jak mi on minął, ilu cheaterów zbanowałem i jak wygląda życie w administracji i tak dalej. Oczywiście wiedząc, że w administracji pracują same gigaczady, sam postanowiłem się takim stać. Z chudziutkiego szczurka musiałem zmienić się w prawilnego mięśniaka, więc zrobiłem kilka pompek i byłem już gotowy. No, prawie gotowy. Bo jeszcze czekała mnie rozmowa wprowadzająca, na którą wypadałoby się ładnie ubrać. No może nie do końca.
Ogólnie to jak masz jakiegoś gracza, który obrazi innego gracza, to...
A few moments later.
A jak jest gracz makro, to go tam... Z... E, jesteś? Halo? Assassin?
Tak więc po krótkim wprowadzeniu poszedłem spać, a następnego dnia wstałem, ogarnąłem się, wziąłem łyka kawy, wybiła godzina dziewiąta. Zaczynamy nasze dwadzieścia cztery godziny jako moderator. W ogóle jak to wygląda? Siema. Warto byłoby wam jeszcze powiedzieć, że najważniejszymi restrykcyjnymi zasadami, jakimi miałem się trzymać, to nie zwyzywać komuś mamy i nie zbanować połowy serwera. A właśnie, dostałem jeszcze siedem mini-questów od administracji Coxcrafta do zrobienia jako moderator. Ale jakie to były wyzwania, dowiecie się później, więc oglądaj do końca, aby tego nie przegapić. A tymczasem czekałem na jakieś zgłoszenie, biegałem sobie po lobby, sprawdziłem, co się dzieje na box P V P, nic się nie działo, więc przyszedłem na Skygena, na którym rozpocząłem poszukiwanie osób, które używają cheatów. Na razie nie zauważyłem nic nadzwyczajnego. Gracze po prostu się biją. Ci się będą bić? Będą, ale dostał strzała. Dobra, zobaczmy, bo tutaj ma być jeszcze jakaś bitka z tego, co widzę, ale też raczej ci gracze są czyści. Jest w ogóle jeszcze wcześnie rano, a i tak tutaj jest dużo graczy. W sumie są ferie. O, tutaj jakaś bitka. Okej, nic się nie dzieje. Nikt nie ma żadnego no-knocka, nic z tych rzeczy. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Możecie się spytać, co ja się tak uparłem na te cheaty. Ano, bo jednym zadaniem z mojej listy questów było złapanie cheatera, lecz na Skygenie nie było odpałów, więc przyszedłem sobie na Bedwars, aby zagrać kilka gierek i wytropić osoby cheatujące i tym samym wybiła godzina dziesiąta, czyli już godzina mojej warty została przekroczona. Jestem ciekawy, czy po prostu luźno sobie grając jestem w stanie złapać cheatera. Ogólnie to się dzieje rzadko, no ale zobaczymy. Dawaj, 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 dawaj. Elo. Nie, nie polecisz. Nara. Leć, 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 leć. Nara, dawaj szybko. Mamy to. Zostało mi czterech graczy i jestem ciekawy, czy któryś z nich może coś mieć. O! Oj! Dobra, uff. Idzie kolejny. Muszę zjeść refa. Dobra, gościu. Nara. Dobra. Nara. No i wygraliśmy. Pies. O, kolego! No, jestem ciekawy. O, kolego! Oj, tak się nie będziemy bawić.
Przeklinanie, obrażanie na pół godzinki. I tym, że upomniałem jednego gracza, a drugiemu dałem wyciszenie, zaliczyłem jedno zadanie, które otrzymałem od administracji. Następnie pobiegałem sobie po lobby, otrzymałem wyzwanie jeden na jeden, które zaakceptowałem, no bo jak wiadomo, kontakt administracji z graczami również jest bardzo ważnym elementem pracy jako moderator. Trzeba pokazać graczom, że administracja jeszcze potrafi ich rozwalić w Minecrafta i że administracja nie jest taka słaba. Oj, chyba mnie widział. Albo... Elo! No! Nara! Dawaj, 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 dawaj. Hono tu! Hono tu, koleżku! Jest! Nie! Kurde! Dobra, trzeba robić kolejne podejście, a się nie poddawać. Okej, okej, dobrze, dobrze, dobrze rozgrywasz te zawody, kolego. Ale nie masz ze mną szans. Taki jest twój problem, że nie masz ze mną szans! G G! Po pokazaniu, że w administracji pracują sami skillowi gracze, biegałem po lobby w oczekiwaniu na zgłoszenia, lecz tych nie było, więc poawczyłem sobie chwilkę, znowu biegałem po lobby, przeszedłem na Skywars i dzięki temu, że mam niesamowite umiejętności kamuflażu, zająłem idealne miejsce do obserwacji podejrzanych graczy. Ej, wylukali mnie, uciekam. Jak widzicie, pracując w administracji trzeba być sto razy bardziej przebiegłym od graczy, co mi się nie udało, ale za to z dwudziestu czterech godzin zostały mi już tylko dwadzieścia dwie godziny i otrzymałem swoje pierwsze zgłoszenie na gracza. Mamy naszego pierwszego podejrzanego. Oj, i lagi. Ale to, że mamy naszego podejrzanego, to nie znaczy, że musimy tylko jego obserwować. Pamiętajcie. Okej, zieloni sobie obudowują łóżko. Niebiescy dopiero idą na diaksy. Zobaczmy tutaj. Okej. Okej. Nie no, chłop im beda zniszczy. O, i jednak nie. Dobra, ten czerwony sobie jak najlepiej radzi, widzę. <laughs> Co tu się stało? Nie no, ziomal se nic nie robi, nie? On tylko raz klika myszką. Nie, to jest niemożliwe. Oj, poleciał. Zobaczmy, co tutaj niebieski zrobi. Okej, po prostu se poszedł. O, o, o. Dobra, bo już myślałem, że będą chcieli sojusz. Czerwony chyba chce im zrzucić T N T. Albo sam się zrzucić. Nie no, raczej wszyscy są tutaj czyści na tej arenie. Tak jak powiedziałem, tak było. Zgłoszenie okazało się trefne, ale czasem po prostu tak bywa, że gracze omyłkowo zgłaszają innych. Aczkolwiek zaliczyłem drugie wyzwanie z listy wyzwań, ponieważ musiałem obserwować podejrzanych graczy. A tak przy okazji, to w tamten piątek wystartowała edycja Speed U H C na Coxcraft, więc zapraszam was wszystkich do gry na tym trybie i pamiętaj, że grając na Coxcraft wspierasz także mnie, dlatego będzie mi mega miło, jak wpiszesz kod Assassinek i zagrasz chociaż jedną arenkę na Speed U H C. A tymczasem po dwugodzinnym sprawowaniu pieczy nad serwerem zrobiłem sobie przerwę na obiad, znów biegałem po lobby, pilnowałem czatu, wchodziłem w interakcję z graczami. Pozdrawiam was. Porobiłem kilka screenów i otrzymałem zgłoszenie. Dobra, jesteśmy na kolejnym zgłoszeniu i teraz mam nadzieję, że będzie ono trafne. Tutaj widzimy, że pan czerwony leci do pana niebieskiego. Zobaczmy ten pojedynek. Okej. W teorii mógł to wystrefować. Dobra, nie ma nuk-nok. Ale jeszcze, ale jeszcze do niego wrócimy. Dobra, zobaczmy jak tutaj.
E, tutaj też raczej bez, bez polotu. Nikt nie ma cheatów. Nic specjalnego się nie dzieje. W ogóle powiem wam taką anegdotkę. Za czasów mojej świetności, jak byłem w administracji, to już po pierwszych dziesięciu sekundach obserwowania gracza byłem w stanie stwierdzić, czy może być faktycznie na odpale, czy nie. Nie wiem czemu. Może to przeczucie albo szczęście, ale tak było. P O V opowiadania twojego starego za czasów świetności. Dobra, zobaczmy ten pojedynek. Też bez, kurde, większego cheatowania, no, no nic się tu nie dzieje, no. Wiadomo, ktoś może mieć makro albo double clicka i to jest bardzo ciężko wykryć, wręcz prawie, prawie wcale. Ale tak to już jest. No i koniec. Nikt na razie nie był odpalony. Obserwowałem naszego podejrzanego na kolejnych arenkach, lecz był on po prostu czysty. A teraz przyszła pora na chwilę pochwalenia się, ponieważ zadzwoniłem do znajomego, aby zobaczyć jego reakcję na moją rangę moderatora. I co mi powiesz na to?
<laughs> Że jesteś moderatorem?
Tak. Ale stary, stary, zobacz.
Nie no.
Zobacz.
Co?
Rozumiesz? Będzie ktoś cię stream snajpował, ty mi mówisz, a ja go ciach babkę w piach i go nie ma. Nikt nie musi o tym wiedzieć.
<laughs> Karpia trzeba ogłuszyć, rozumiem.
Tak jest.
<laughs> Fajnie, w sensie wracasz do korzeni, widzę, bardzo się cieszę, tak. E, e, proszę bardzo, piąteczka, piąteczka.
Piąteczka.
No i klasa, no kurczę, miło się patrzy, Assassinek z rangą administracyjną. Myślałem, że już nie zobaczę tego nigdy.
Rozmowa z C-potworkiem troszeczkę mi się przedłużyła, ale po niej przystąpiłem do obserwacji graczy na lobby i otrzymałem zgłoszenie. Ciekawe, czy ktoś tutaj będzie miał cheaty. Tutaj jest ziomal z moim skinem w ogóle. Zobaczymy. Łe, ten już jest na środku, co jest? Ciekawe, czy miał jakąś perełkę, czy co? No jestem ciekawy. Ta, musiał mieć jakąś perełkę. Dobra, zobaczmy, tutaj będzie pewnie pierwszy pojedynek tych ziomali. Zaraz ocenimy, czy któryś z nich może być na odpale. No, panowie, dawać. Oj. O, na ten moment nic z tego nie wynika. O! Nie, no, knoka brak. Oj, oj, oj! Dobra, zobaczmy. Tutaj też knockback działa. Ten się tu wtepał! Oj, spadł! Co jest? Ty, nie wiem, on spadł czy co? O, okej. Co tu się dzieje w ogóle? Ej, dobra, jednak tamten nie spadł. Ale, pa, ten ziomal ich porobi dwóch! A może i nie. Dobra, jeden zleciał, drugiego bije strefa. Oj, będzie problem. Okej, on go porobił. Dobra, zostało nam dwóch ziomeczków. Jakby panowie w ogóle jakby siebie nie widzieli, nie? Dobra, zobaczmy. No, raczej ani jeden, ani drugi nie jest na cheatach. Gracze są po prostu czyści. Niestety bardzo często administracja boryka się z fałszywymi zgłoszeniami, dlatego jeśli mogę mieć na was jakiś wpływ, to upewniajcie się kilkukrotnie, zanim takowe zgłoszenie wyślecie. Oszczędzi to sporo czasu administracji, który mogą poświęcić na przykład na robienie ticketów. A skoro już przy nich jesteśmy, to nie chciałem mieć do nich dostępu ze względu na to, że nie jestem aż tak doświadczony w życiu administracji Kokscrafta i nie chciałbym zadziałać na niekorzyść dla was, czyli graczy, jak i dla administracji, więc po prostu zostawiłem to osobom za to odpowiedzialne. A w międzyczasie wybiła godzina czternasta i z mojej służby zostało już dziewiętnaście godzin, a przede mną kolejne wyzwanie. Musiałem porozmawiać z kimś z administracji, więc napisałem do jednego z członków administracji o rozmowę, a on się zgodził. Halo. Ej, nie słychać cię.
No.
O!
Co tam potrzebujesz?
No nic, miałem takiego questa do zrobienia, żeby pogadać z kimś z administracji. Jako jakby takie mini wyzwanie do odcinka.
Zamieniliśmy kilka słów i wpadł mi do głowy genialny pomysł.
Dawaj do party, idziemy Bedwars zagrać.
Oczywiście takie rzeczy jak wspólne granie bądź rozmowy między członkami administracji również są potrzebne, aby po prostu każdy spędzał fajnie ze sobą czas. Tak więc zobaczycie, jak my spędziliśmy tę chwilę ze sobą.
Ale to romantycznie zabrzmiało.
A w ogóle pamiętacie akcję z panem Szymonem Hołownią? No niestety nie odpisał, dlatego możecie zaproponować w komentarzu kogoś, z kim chcielibyście zobaczyć wspólny film.
Liczę na waszą kreatywność.
A teraz wracamy do filmu.
Masz moderatora, ta?
Tak, moderatora.
Słuchaj, jak dobrze zapłacisz, to ja ci załatwię admina. Dobra, teraz musimy się skupić, stary, łapać cheaterów i wygrywać areny. Dobra, oni się na mnie czają.
Czekaj, czekaj, już idę.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Gapa ja jeden.
Au, ja też zjadłem.
Jeden leży.
Oj, no nie no, zrzucił mnie! Dawaj im łóżko, brawo. Dobra, lecę ich zniszczyć. Ale na razie są czyści, także, także luz. Refa zjadł. Dobra, dawaj.
Palimy.
Dobra, po jednym i po drugim.
Leży.
Ej, w ogóle strasznie ciężko jest na cheatera trafić. W sensie jeszcze, jeszcze ani razu nie trafiłem, nie? Dobra, dawaj, trzeba sprawdzać dalej. Dawaj na nich, tu się nie ma co, wiesz. Ej, dobra, jestem tragiczny! Jestem tragiczny! Dobra, o kurde.
A to... A! Dobra, co za...
Dobra, ja go biję. Dobra, był czysty. Drugi. Co jest? Czekaj. Albo mi się wydawało, albo miał może no knocka. Ale nie, nie wydawało mi się. Znaczy, wydawało mi się. Dobra, po nim.
Wiesz co?
Dobra, ja będę szedł do nich. A nie, ty czekaj, bo niebiescy...
To ale są, są.
Niebiescy beda nie mają. <clears throat> A to tylko my mamy beda. Dobra, ty, lecę tam. Dobra, mam jeszcze białego, widzę.
Nie, no to nie mamy łóżka.
O kurde. Dobra, ja leję białego.
Dawaj, dawaj.
E! Dobra, mam go na pół H P. Dobra, namierzyłem ich. Są u różowych.
Dawaj.
Ja się zaraz skampię ich. Wiesz, jednego po drugim. Dobra, dobra.
Dawaj, jeden podnosi.
O, jest problem!
Oj, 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 oj.
Ale... A! O, dobra, dałem radę. <laughs> Co oni zrobili, ty? Wygrałem to! Ja nie mogę!
I tym sposobem zaliczyłem trzecie zadanie z siedmiu i w sumie zobaczcie, jaka śmieszna sytuacja mi się trafiła.
Gościu do mnie pisał: Assassinek mogę party, please, ja fan. Assassinek halo, Assassinek chyba masz downa. Dlaczego? Dlaczego mnie obrażasz, kolego? Wytłumacz mi to! Nie wiem.
Na zgodę zrobił sobie ze mną screena, a ja poleciałem za kolejnym zgłoszeniem na gracza.
Jestem na zgłoszeniu gracza, który został ostatnio zgłoszony kilka razy za cheaty, więc być może faktycznie będzie na odpale. I ogólnie mój instynkt podpowiada mi, że może być odpalony. Zobaczmy. No tak dosyć... No nie, to na pewno jeszcze nie jest to, za co mógłby dostać karę. Albo po prostu jest taki dobry. Dobra. Nie no, normalnie w miarę bije. Dobra, zobaczmy to.
Po prostu jego przeciwnicy są dosyć słabi. Nie wiem, no nikt mu strefy nie jest w stanie założyć. Nie no, chłop jest czysty, no, przynajmniej jak na razie. Ani nie kręci główką, ani się nie odbija, znaczy, ani się nie obkręca.
Obserwowałem go jeszcze dłuższą chwilę, ale był czysty. Po kilku godzinach intensywnej pracy i przetrawieniu obiadku poczułem zmęczenie, więc udałem się do strefy relaksu dla administracji, a po trzydziestu minutach wróciłem i czekałem na zgłoszenie, które otrzymałem i przeteleportowałem się do gracza.
Jesteśmy na obserwacji kolejnego gracza. I zobaczymy, czy może grać na odpale. Jak widzę, to nie. Przynajmniej na ten moment. W ogóle jest taka zależność, że bardzo dużo zgłoszeń jest często fejkowych, bo no gracze po prostu myślą, że jak ktoś ich zabił, to jest na cheatach. I to jest duży błąd. Dlatego upewnijcie się na sto procent, że ktoś ma cheaty, zanim go zgłosicie. No jak na razie gracz, którego obserwuję, gra dosyć mądrze, albo ukrywa dosyć mądrze cheaty. Co on robi? Ej, chłop jest mega dziwny, nie? Właśnie zmarnował z jakieś dziesięć T N T. Okej.
Z mojej pracy zostało mi około osiemnaście godzin, a ja nie zwalniam tempa i teleportuję się na kolejne zgłoszenie.
Tutaj ponoć też gracz ma cheaty. Ach, no, no na razie ich nie ma. Bije się całkiem normalnie. Nawet przegrywa. No ale poobserwujmy. No, no, jakby, no tutaj, no, no gracz nie jest na odpale, wiadomo, zawsze się może odpalić, ale na ten moment, no nic na to nie wskazuje.
Obserwowałem go przez dłuższą chwilę i doszedłem do zatrważających wniosków.
No jakby zero, nic, nic tu się nie dzieje. Ale wyzwanie trzeba zrobić. Trzeba dzisiaj złapać chociaż jednego cheatera.
Będąc dosyć mocno zdesperowany w wyzwaniu o złapanie cheatera, przeszedłem do kolejnego zgłoszenia.
Proszę, ja muszę zbanować cheatera. Odpal się, gościu. No proszę, tak na wizji. No widzę, gracze się wyczuwają. Nie mogą, a chcą się dotknąć. Okej. Miałem dziwne wrażenie, że on ma taki mechaniczny ruch głową. No albo po prostu jestem głupi. Takie moje pierwsze z doświadczenia odczucie, nie? Nie, jednak chyba... Chyba się myliłem. Po prostu goście mu nie umieją strefy założyć. Dlaczego ludzie zgłaszają kogoś, jak jest czysty?
Nie zgadniecie, co teraz zrobiłem. Tak, poszedłem do następnego zgłoszenia.
Dobra, ale gracze piszą między sobą, że niby gościu ma cheaty. Już coś może być na rzeczy, skoro kilku graczy uważa, że może być odpalony. Oj, wełny mu zabrakło! <laughs> Nie ma jak się dobudować, biedulek. Ale dobra, tu jest jego przeciwnik. Kurde. No dziwnie bije. Ale widać, kurde, tak po movemencie tego gościa, że raczej... Nie no, gościu się raczej normalnie bije. I został wyeliminowany, tak by the way.
Obejrzałem tą arenę do końca z nadzieją, że uda mi się wykonać wyzwanie, aczkolwiek nic z tych rzeczy, ale dostałem nick tak zwanego pewniaka, który na sto procent używa cheatów, więc przeteleportowałem się do niego.
Kolejne zgłoszenie, mam nadzieję... Co ten gracz robi? Jeżeli to będzie znowu fake zgłoszenie, to będę zły. Dobra, zobaczmy.
Okej. Jest podejrzenie, że chłop może mieć scaffolda. Na razie jako tako niby Godbridge'a robił. Mam wrażenie, że to jest na razie i tak niewystarczające. Okej. Bije się w miarę normalnie. Ej, dobra! Jestem pełny nadziei, że ten ziomal leci na odpale, nie? Ej, dobra, ziomal ma scaffolda, czaicie bazę? W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach to jest scaffold. Wiadomo, ktoś może mieć takiego skilla, ale było kilkanaście zgłoszeń na tego ziomka i to mi, to mnie tylko utwierdza w przekonaniu, że chłop leci na odpale.
Nie byłem do końca pewny, czy ten gracz faktycznie ma cheaty, czy może jednak ma dużego skilla, więc poszedłem za nim na następną arenkę.
Dobra, no poprzednim razem dało mi to jakiś procent pewności, ale musimy być pewni w stu dziesięciu procentach. Dobra, idzie do ziomka gościu, od razu będę mógł wiedzieć, czy... Okej, dobra, czyli miał cheaty, czyli byłem tego pewny. Moi drodzy, możemy uznać, że zbanowałem cheatera. Uznajmy to. Ja mu prawie miałem dać bana, widzowie. Ja to zaliczam.
I w tym momencie zaliczamy czwarte zadanie, a zostało mi jeszcze trzy. I z racji, że dzisiaj dosyć mało spałem, położyłem się do łóżka. Minęła dosłownie chwila. <clears throat> No prawie. Bo jak się obudziłem, to była godzina dziewiętnasta i otrzymałem informację o kolejnym wyzwaniu, a mianowicie miałem rozdać itemki losowym graczom na Skygenie.
Dobra, znajdźmy idealnego gracza, któremu możemy zaproponować wymianę. Powiedzmy, że go znaleźliśmy. Dobra, gościu jest A F K. Jestem ciekawy, czy ktoś zaakceptuje wymianę, tak o. Dajmy mu voucher na tydzień, na V I P a. Super.
Oczywiście mam dobre serduszko, więc nie byłbym sobą, gdybym nie rozdawał kolejnych przedmiotów.
Nie chcę też na czacie bezpośrednio pisać, że kto chce itemy, bo zaraz będę miał mega spam, a tego bym wolał ominąć. Ej, oni w ogóle nie widzą, że ja im wysyłam wymianę. Ziemniak to ziom. Dawaj, przyjmij wymianę. Dobra, ten Filipcio zaakceptował. Dajmy mu voucher na S V P a, klucz do szczęśliwej skrzyni, trochę złotych jabłek i cztery fajerwerki. Dobra, wszyscy mnie tutaj otaczają. A synek ja musiał seta lepszego. Nie no, ja mu daję item, on jeszcze wybrzydza, tak? Dobra, kolejny zaakceptował. Dajmy mu rangę M V P na tydzień. Eee, I klucze do skrzyni A F. A, nie mogę. Okej, to zaakceptujmy. Dobra, dajmy koniczynie Gen Boosty dwa. Let's go. Porozdawaliśmy itemy, możemy stąd uciekać.
No i tym samym zaliczamy piąte zadanie, a już niedługo dowiecie się, jak brzmi szóste wyzwanie. A tymczasem pilnowałem lobby i przeszedłem do obserwacji gracza.
No ciekawe. Ziomal idzie mu na plecy. Zobaczymy, czy faktycznie ma cheaty, czy, czy to są błędne zgłoszenia, ale z tego, co patrzyłem chwilę wcześniej, jak się bił, e, to raczej nie. Po prostu widać, że gościu ogarnia. Jakby... Wiecie, macie coś takiego często, że jak patrzycie na gościa i widzicie jego movement, to już wiecie, że może być dobry, nie? I tutaj na przykład gościu sobie zabudowywuje y, jakby przestrzeń, żeby gracz do niego nie wskoczył, blokuje gracza, zaraz mu zakłada strefę i wydaje mi się na ten moment, że ziomal jest czysty. No ani no knocka nie ma, gra normalnie, nic się nie dzieje. Ale to nie znaczy, że się zaraz może nie odpalić. O, zobaczmy tutaj.
Okej. Jakby miał cheaty, to być może użyłby Bed Destroya, w sensie tego cheata, który przez bloki niszczy łóżko. No ale okej. Patrzmy na niego dalej jak na cheatera. No, no czysty no.
A teraz przyszła pora na szóste wyzwanie, które brzmi: spróbuj wygrać arenkę bez incognito.
Ciekawy jestem, jak mi pójdzie, bo wydaje mi się, że dużej różnicy w fokusie nie będę miał. E, choć kto wie, może jako moderator ludzie się nie będą na mnie fokusować. Hello! No, nara. No, kolego, ja niestety nie mogę się z tobą sojuszować, ani nic. Dobra, uff. O nie! No to masz, gościu, pojechane teraz. Jeszcze idzie na mnie kolejny. No, leć stąd. O, oj. Problemy, problemy. O, dobra, dałem radę. Nie, no idzie do mnie kolejny. Dobra, jak na razie mnie zostawił. Nara. Oj, jednak nie, nara. A, dobra, a, nie, jednak nie. Dobra, nieważne. Dobra, gościu. Nara. Dobra, na razie nikt do mnie nie idzie, okej, fajnie. Dobra, dawaj, próbujemy. Może być ciężko, ale kto jak... Nie.
Niestety przedostatniego zadania nie zaliczamy, ale przyszła teraz pora na... No na co? Na zgłoszenie!
Jak na razie ziomal sobie kopie w ogóle i się będzie zakopywał. <laughs> Co jest? Co on tu próbuje zrobić? Pa, jak gościa wyrobił w bambuko jelo. Oj. No, no, oj. No i go porobili.
Zmęczony fejkowymi zgłoszeniami wybrałem się na strefę chillu i poczułem się troszeczkę otoczony.
Aha, więcej was mama nie miała?
Zająłem się także ostatnim zadaniem od administracji, a mianowicie miałem porozmawiać z graczami na Discordzie serwerowym.
Siema, panowie.
Yy, w tej rundzie oszukiwać, bo nam mod y, bana wlepi za teaming.
Serio?
No.
Co tam, chłopaki, robicie?
Chłopaki?
Chłopaki.
<clears throat>
A, sorry.
Po tej małej wtopie wbiłem na inny kanał.
Jestem ciepły.
Ale jak to ciepły, że w środku, czy że ciepły mentalnie?
To było za dużo.
Ale zaliczyliśmy ostatnie wyzwanie tego odcinka, później zagrałem sobie rękę The Bridge'a, Skywars, pilnowałem lobby, obserwowałem gracza i poszedłem sobie troszkę pograć.
Dobra, let's go, lecimy rozwalać leszczyków. No i ewentualnie cheaterów. O kurde, jakie itemy. Mm, dobra, tu mam gościa. Szybko, szybko! Ej, skąd on wiedział? Chyba że mnie wcześniej widział i stał na F pięć. Znaczy na alcie. Ech. Dobra, gościu mnie porobi, nie?
Następnie obserwowałem gracza, ale był czysty, więc wróciłem do grania.
No nie poszło nam za dobrze w tamtej arenie. W tej pójdzie mi lepiej, tylko mam nadzieję. Nara. Elo, ziomeczku. No. Nara. Ej! Problem, spalę się.
No nie no.
Następnie poszedłem na boksa popilnować czatu, a kiedy wybiła godzina dwudziesta trzecia, poszedłem spać. Rano wstałem i okazało się, że do całych dwudziestu czterech godzin zostało mi już tylko niecałe trzydzieści minut, więc popilnowałem lobby, poobserwowałem graczy i na tym się skończyło. Gdybym mógł powiedzieć coś od siebie, to pamiętajcie, drodzy widzowie i gracze, że administracja jest po to, aby wam pomagać i być waszym przyjacielem. Cieszę się, że przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny mogłem pomagać przy serwerze i dziękuję za powierzenie mi tak ważnej roli. Pamiętajcie, administracja to też ludzie i dbajcie o nich.